Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku publicznego portfela IKE, gdzie pokazuję Wam, co kupuję i dlaczego. Bez gwarancji sukcesu i bez doradzania. Dziś na tapecie XTB, która ostatnio miała lekką korektę, a na to czekałem. Jedna z najciekawszych moim zdaniem spółek brokerskich notowanych na GPW. Dlaczego postanowiłem wrzucić ją do portfela? Już tłumaczę. Pamiętajcie, że nie jestem doradcą finansowym. To, co tu zobaczycie, to moja prywatna przygoda z inwestowaniem. Jeśli coś pójdzie nie tak, to zawsze mogę powiedzieć, że przecież ostrzegałem. XTB działa globalnie od 2002 roku. Rozwinęli się aż na 13 różnych rynkach. Na dodatek wyniki za 2023 robią wrażenie. Około 1,6 miliarda przychodów i blisko 800 milionów złotych zysku netto. Co to dla mnie znaczy? Stabilność i dywersyfikacja geograficzna. Gdy w jednym kraju coś nie idzie, XTB może zarabiać gdzie indziej. To zmniejsza ryzyko w dłuższym terminie. Kolejna rzecz. xStation 5 i cała platforma. Zgarnięte nagrody i nowości, które ciągle wdrażają. Od handlu akcjami, ETF-ami, przez foreksy, aż po kryptowaluty i usługi emerytalne jak IKE. Innowacja to dla mnie klucz. Rynek zmienia się w mgnieniu oka, a XTB widać, że nadąża albo i wyprzedza. Zauważyłem, że planują ekspansję w takich miejscach jak Brazylia czy Indonezja. Ogromne rynki z milionami potencjalnych klientów. Dodatkowo mamy rekomendacje analityków, np. Noble Securities, które dają cenę docelową 88,6 zł, sugerując możliwy wzrost nawet o 20%. Czy te prognozy się sprawdzą? Czas pokaże, ale potencjał jest i to spory. Jako spółka notowana na GPW, XTB podlega rygorystycznym kontrolom. KNF i inne organy finansowe patrzą im na ręce. To buduje zaufanie. Dla mnie to ważne, bo wolę spółki, które transparentnie raportują i nie chowają nic pod dywanem. Oczywiście nie ma inwestycji bez ryzyka. Część analityków zwraca uwagę na spadek aktywności klientów i rosnące koszty marketingu. To może odbić się na marżach i krótkoterminowych wynikach, zwłaszcza jeśli ludzie przestaną handlować na rynkach tak aktywnie. Dlatego zawsze warto się przygotować na możliwe spadki. Podsumowując, XTB kusi mnie silnymi fundamentami, globalnym zasięgiem i innowacyjną ofertą. Mimo pewnych krótkoterminowych obaw, wierzę w długoterminowy wzrost. Jak wyjdzie w praktyce? Przekonamy się w moim publicznym portfelu IKE. Dzięki za obejrzenie. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o XTB. Czy też macie tą spółkę, a może totalnie się z nią nie zgadzacie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!